Cześć, jesteśmy w Ostródzie, jest z nami Krystian z zespołu Freaky Boys. Powiedz nam, jak się dzisiaj bawisz?
Bawię się jak zawsze rewelacyjnie, nawet jak śpię, to się dobrze bawię, ale chciałem powiedzieć tylko tyle, że koncert był rewelacyjny.
Dzisiaj świętujemy 20-lecie festiwalu w Ostródzie. Powiedz, który to twój raz tutaj?
Ja jestem dziewicą w Ostródzie. Nie, żartuję. To już chyba trzeci rok już. I jako pierwszy raz, z tego co słyszałem, to deszcz padał dzisiaj. Pierwszy raz.
O, faktycznie, wcześniej zawsze dopisywała nam pogoda. Powiedz nam, co powiesz o publiczności? Pomimo tego deszczu przyszło bardzo dużo ludzi. Widziałeś ze sceny, jak się bawią. Co powiesz o atmosferze tutaj?
Nie no, generalnie disco polo wygra wszystko, nawet wygra z deszczem, wygra z burzami, sztormami, trąbami powietrznymi i ta publiczność nawet jakby grad walił, to i tak by stali. Oni są przekochani, przecudowni. Takiej publiczności może pozazdrościć każdy artysta.
A może teraz trochę o zespole Freaky Boys. Jakie macie plany na resztę sezonu? Pracujecie nad czymś nowym?
Oczywiście, oczywiście, tak. Chcemy w zasadzie w ciągu półtora miesiąca wydać już kolejny singiel. Jeszcze tytułu nie zdradzę. W zasadzie na razie kończę pracować nad muzyką. Jedyne, co mogę zdradzić, to to, że utwór będzie tym razem wolniejszy.
Ciekawe. Powiedz nam jeszcze na koniec, czego chciałbyś życzyć organizatorom festiwalu w Ostródzie?
Chciałbym życzyć kolejnych 220 lat istnienia Ostródy i takich mega super rewelacyjnych koncertów. Było wyśmienicie. Dziękuję serdecznie.
Dzięki wielkie.
Ze mną spędzisz, chciałbym się zakochać w tobie i całować usta twoje. Chciałbym pieścić twoje ciało, czuć się całą, to za mało. Chciałbym się zakochać w tobie i całować usta. Usta twoje są gorące. O, o, o.